Tak? Yeah? You know all the dinosaurs, nie? Yeah? Znasz wszystkie dinozaury. No. Przyprawy to dla mamy. Łuk, min, Tymianek! Super! I szczoteczka, i kiełbaski, kabanasy. Zygi, ty uwielbiasz kabanasy. To dla ciebie. O, to jest chyba taka zabawka do rzucania na plażę. I to rybeczka, zobacz. To jest torebeczka do noszenia. szalot. Masz kochać z Coś teraz się tym bawi, no mama, to rzucajcie. Uuu, jakaś torebeczka we jest. Wow, to chyba będzie Twoja, co? Chyba, że Tosia będzie chciała. <laughs> Możemy iść na plażę. Co to jest? Ła, wow, jakaś kula. Budynie. Super, mamy kabanowski, budynie, konserwa z szynką. Hej. Wow, to chyba dla manuchów. Bigaboo. Bigaboo. Wow, jakie fajne. I go Wow, friski! Wow! Uh -huh. Na plażę jutro pójdziemy, co? Glasses! Widzi no, się <coughs> dodatkowo. Wow! <coughs> Ready for the summer! Yes!